Każdy ma plan, dopóki nie dostanie w mordę. To powiedzenie Mike'a Tysona świetnie ilustruje, co dzieje się w naszych głowach, gdy tylko odłożymy trochę pieniędzy, a tu nagle łup, pojawia się jakiś nieprzewidziany wydatek i demoluje nasz cały plan. A to jakaś zaległa składka ubezpieczeniowa, a to rozliczenie mediów ze wspólnoty mieszkaniowej, a to przegląd samochodu, a to aparat ortodontyczny dla dziecka. Kurde, no zawsze coś. Nic zatem dziwnego, że u niektórych osób, tych, które dopiero zaczynają brać się z finansami za bary, pojawia się taki efekt ukąszenia węża, stąd właśnie ten wąż na naszej okładce. Próbowałem, ale się sparzyłem, bo jak tylko zacznę, to zawsze jakiś nagły wydatek drenuje mi konto do zera. No i po takim ukąszeniu ludzie ci wracają do wydawania pieniędzy na czuja i przez kolejne lata wydają wszystko, co zarabiają, oddając ogromne pieniądze innym ludziom. I do tego jeszcze się dziwią, jak to jest, że ciągle nie mam pieniędzy. Czy da się temu jakoś zaradzić? Jasne, że tak i podrzucę Wam narzędzie, które skutecznie pomaga w okiełznaniu nieregularnych wydatków, ale zacznijmy od ważniejszej odpowiedzi. Od odpowiedzi na pytanie, po cholerę zawracać sobie głowę planowaniem wydatków. No i słuchajcie, taka najkrótsza odpowiedź brzmi, bo nasze mózgi ze swoją skłonnością do bezrefleksyjnego, impulsywnego działania są beznadziejne w zarządzaniu finansami i jeśli nie zastosujemy jakiejś dobrej, systematycznej, świadomej metody, no to będziemy rozpiżać wszystko, co zarabiamy. Ba, będziemy sobie nawet tłumaczyć, że to jest jedyne wyjście, że to jedyna droga, bo wszyscy tak robią, bo za mało zarabiamy, bo drożyzna, bo brak czasu, bo próbowaliśmy już wszystkiego. Ha. Kurde, ile razy ja już to słyszałem? Próbowałem wszystkiego. Jasne. Z wyjątkiem konsekwentnego działania przez kilka miesięcy. Oglądasz mój kanał, dlatego zakładam, że nie chcesz się czuć jak, przepraszam za wyrażenie, ofiara losu, którą wciąż zaskakują nieprzewidziane wydatki. No właśnie, czy na pewno nieprzewidziane? O rany. W tym roku święta Bożego Narodzenia wypadają w grudniu, urodziny twojego dziecka w czerwcu, szkolna wyprawka we wrześniu. Wow, ależ to nieprzewidywalne. Wiem, ten mój prześmiewczy ton może być trochę wkurzający, ale zanim odsądzicie mnie w komentarzach od czci i wiary, pisząc o moim braku delikatności czy empatii, wiedzcie, że robię to dzisiaj z pełną premedytacją, bo jeśli ciągle zaskakują cię nieprzewidziane wydatki, to bardzo chciałbym, żebyś się dzisiaj wkurzył. Tylko nie wkurzaj się na mnie za to, że nazywam rzeczy po imieniu, tylko wkurz się na siebie za to, że ciągle znajdujesz jakąś wymówkę, zamiast w końcu zacząć budować oszczędności. Przecież masz głowę na karku i taki drobiazg jak zaplanowanie wydatków nie może być dla ciebie za trudny. Tu chodzi o proste dodawanie i odejmowanie, tu nawet nie ma dzielenia, także potrafisz to robić od późnego przedszkola, a już na pewno bardzo wczesnej podstawówki. No i jak już tak trochę się na siebie wkurzysz i dotrze do ciebie, że masz dość ciągłego braku tego poczucia sprawczości, braku kontroli i chcesz to zmienić, o, to to jest dobry moment. I teraz mogę Ci powiedzieć, jak krok po kroku doprowadzić do sytuacji, w której nieregularne wydatki przestaną Cię zaskakiwać. Ale najpierw krótka informacja dla tych, którzy nie są z nami na żywo, a na YouTubie nie obejrzą filmu do końca. Wpadnijcie na stronę fincrafters.pl, bo tylko do 30 września trwa nabór do naszej super społeczności FinCrafters. Także wróćmy do wydatków. Słuchaj, przede wszystkim musisz wiedzieć, że większość tego, co ludzie nazywają nieprzewidzianymi wydatkami, to są po prostu wydatki, o których nie pamiętają. A dlaczego nie pamiętają? Bo nie ponoszą ich w każdym miesiącu. To nie jest czynsz za mieszkanie, czy jedzenie i picie, to zawsze mamy z tyłu głowy, tylko coś opłacamy raz na kwartał, raz na pół roku, czy raz na rok. Szczególnie te roczne wydatki potrafią skutecznie zdemolować nawet misternie przygotowany budżet. No i co zrobić, żeby nie dać im się zaskoczyć? Proszę bardzo, oto krótka instrukcja krok po kroku. Po pierwsze, pobierz sobie plik w Excelu i link do tego pliku znajdziesz pod filmem, będzie też w artykule na blogu. To jest taki arkusz, który wykorzystujemy na jednych z zajęć w ramach społeczności FinCrafters, aby uszczelnić nasze domowe budżety. Po drugie, przyjrzyj się tej zawartej w tym arkuszu liście nieregularnych wydatków, o których łatwo zapomnieć. Tam, wiesz, co tam mamy? Wyjazd na weekend majowy, wymiana opon, podatek od nieruchomości, prezenty urodzinowe i świąteczne, składki szkolne, koszty podręczników, jakieś kolonie dzieci, polisa OCAC, przegląd samochodu, ubezpieczenie mieszkania. Tam masz mnóstwo różnych przykładów. Zebraliśmy je razem z naszymi FinCraftersami, aby łatwiej było Ci przypomnieć sobie o wydatkach, które w przeszłości rozkładały na łopatki Twój budżet domowy. Kolejna sprawa. Uzupełnij ten arkusz kwotami, które dotyczą Ciebie oraz wybierz miesiąc, w którym taki wydatek musisz ponieść. Możesz też zdecydować, czy dana pozycja to jest potrzeba, bo na przykład musisz zrobić przegląd samochodu, czy zachcianka, no bo umówmy się, na majówkę nie musisz jechać. Chcesz, ale nie musisz. I całość zajmie Ci może jakieś 15 do 20 minut. I co otrzymasz na wyjściu? Na wyjściu otrzymasz bardzo szczegółową i wygodną w interpretacji informację, która będzie odpowiedzią na bardzo ważne pytanie. Ile musisz przygotować dodatkowych pieniędzy w każdym miesiącu ponad to, co wydajesz regularnie, ponad te wydatki, które już znasz, tak aby nie skończyć tego miesiąca pod kreską. I ten nasz plik pokaże Ci także, który miesiąc będzie killerem dla Twojego budżetu. Tutaj na przykład może widać, że czerwiec jest w tym przykładowym arkuszu takim killerem. I dzięki temu o wiele wcześniej możesz odłożyć na to pieniądze albo odpowiednio zmodyfikować swoje plany. No i wreszcie otrzymasz też odpowiedź na pytanie, ile co miesiąc odkładać pieniędzy, aby stworzyć swój fundusz wydatków nieregularnych i nie dać im się zaskoczyć. I tyle. No dobra, a co z wydatkami takimi jak awaria samochodu czy nagła choroba? No takie wydatki pokrywamy po prostu z finansowej poduszki bezpieczeństwa, ale to już jest temat na zupełnie inną okazję. I słuchajcie, gdy robiliśmy badania ankietowe, z pytaniem, co najbardziej przeszkadza Ci w dbaniu o finanse, to właśnie wydatki nieregularne były tym najczęstszym wskazaniem i właśnie dlatego wróciłem do tego tematu. Ale jest oczywiście jeszcze jeden bardzo ważny powód, dlaczego te wydatki nieregularne dzisiaj się pojawiły. Ten plik to jest jedynie drobniutki wycinek tego, co w ramach naszej społeczności FinCrafters zrobimy, żeby krok po kroku pomagać sobie nawzajem w poukładaniu finansów i w rozpoczęciu świadomego inwestowania. Także oprócz zajęć online, oprócz sesji Q&A, które tam się odbywają, oprócz prezentacji różnych narzędzi, przede wszystkim czeka tam na Ciebie ponad 2800 wspaniałych, zaangażowanych osób, które podobnie jak Ty poprawiają stan swoich finansów i wspierają się, żeby szybciej osiągać swoje finansowe cele. No i właśnie dziś po wtorku z finansami otworzyliśmy nabór do FinCrafters na sezon jesień 2023. Jak już wspomniałem, potrwa on tylko do 30 września, bo od października ruszamy tam z naszymi zajęciami. Także w tym sezonie FinCrafters czekają tam na Ciebie już 3 różne ścieżki edukacyjne, dzięki którym z tą naszą pomocą krok po kroku zaczniesz robić realne postępy w finansach. Także nie przegap tego naboru, zajrzyj na stronę fincrafters.pl i zobacz, co tam dla Ciebie przygotowaliśmy.